Witam w pierwszym w tym sezonie odcinku zimowo-tatrzańskim. Wybieramy się dzisiaj z kolegą Ciechanem na nową drogę, relatywnie nową, jak na Tatry. Powstała jakieś 2 lata temu. Gdzieś tam słyszeliśmy i przeczytaliśmy, że uroda całkiem zacna. Linia bardzo fajnie wyprowadza na wierzchołek Kościelca. Także idziemy zweryfikować urodę, zweryfikować trudność. Zobaczymy, czy nadaje się ta traska dla taternickiej klasy średniej. Kilka słów o warunie, jakiego dzisiaj możemy oczekiwać. Generalnie jest to troszkę niewiadoma. Mamy 7 stycznia i jest to pierwszy dzień z mrozem i bez opadu. Tego opadu nie było jakoś dużo. Natomiast przez ponad tydzień na Podhalu było bardzo ciepło. Temperaturki takie dwucyfrowe nawet. Także może być świetnie, może być super zmrożone, wszystko fajne, a może być verglas i wrednie. Także zobaczymy, jak to wygląda. Dodatkowy prożek za nami, a Ciechanow wbił od razu w drugi wyciąg na lotnej.
Wszystko tak trzymać. Chciało, a nie mogło. Jest polewka. Jeszcze dobra, wredna. Ale nie jest łatwo. Kurwa. Kurwa. Ale ścierwo. Czujnie!
Mateusz! Złap mnie z przyrządu! Tak, żebym miał krótko. Tu mam bardzo dobry przelot, ale nie chcę kozaczyć. Wrażenia po pierwszym wyciągu.
Wrażenia takie, że bardzo mocno czuję, że to jest mój pierwszy wyciąg w tym roku. O, i trudności trzymają. Tu nawet jakieś headwall, dokładnie.
Headwall.
Tak, tutaj ten haczur to on, powiem ci, jest świadectwem naprawdę historycznym.
On pamięta.
Pokażę tutaj.
Tak, piękny, dobiłem go trochę. Wydaje się być naprawdę solidny. Nie jest chyba przeżarty.
O, ładny, ładny, ładny.
Za bardzo. Dobra.
No to ciśnij się.
Wspinaczkowe. Też. Mój sokole. Gromowładny. Którędy kurwa tu się idzie? No właśnie wyszliśmy z pierwszych trudności, z pierwszej ściany czołowej na śniegi. No i szczerze mówiąc, ten wyciąg, który miał być za 4, dwa wyciągi tak naprawdę chyba według topo Damiana Granowskiego, to dla mnie była taka niełatwa piąteczka i były trudniejsze niż te dwa pierwsze wyciągi. Jak dwa pierwsze wyciągi, to mówię, nawet na lotną, to tutaj było czujnie. Czujna asekuracja przede wszystkim. Tutaj teraz widać, jak będziemy szli na wprost żlebikiem i potem w prawo jakimiś zachodami.
Za nami środkowy prożek. Łatwiejszy. Aczkolwiek cały czas wspinaczkowy. Ojeju.
No czujna, czujna droga.
Ja to ci przetoruję.
To szpej byś sobie wziął, bo się zaraz okaże, że chcesz coś tutaj.
Tak. Szpej bym sobie wziął.
To wiesz, gdzie masz dojść, tam pod wejście tej takiej depresji już żleb.
Ta pierwsza depresja na prawo od skał, nie?
Od pionowych skał, no.
Od ciemnych skał, tak.
No.
No i tak też sobie to wizualizowałem.
Piękny, piękny firnik, zero zapadania. Naprawdę świetny warunek na tego typu drogi. No niestety, jeśli chodzi o skalne elementy, nie wiem, czy to widać, ale w wyższych partiach jest oblane konkretnie verglasem.
W ostatnie trudności, przedostatnie. Zobaczymy, czy będzie lód, czy verglas. Wygląda to ciekawie. Ach, nie jest lekko.
Jesteśmy 5 metrów od szlaku i udało się załoić naprawdę sympatyczną traskę. O.
W zasadzie najbardziej czasochłonna była asekuracja. Wspinanie się szybko szło, a problem, żeby założyć sam, wszystko zalane lodem.
Tak, no dokładnie. Tak. No nad tym trzeba było pogłówkować. O, no dobra.